Jeśli myślicie, że anime to tylko paszliwe, niewarte czasu coś jak Tokyo Revengers,
To czas otworzyć oczy. Initial D to nie jest anime. To styl życia, wielu z was już na pewno to wie, ale znajdzie się garstka, co woli oglądać, jak Takemichi dostaje.
Dzisiaj opowiem wam, dlaczego każdy z was powinien obejrzeć to anime, a potem zmienicie się w samochodowych sigmów.
Anime to opowiada historię ziomka, co się nazywa Takumi Fujiwara, a stary każe mu robić dostawy tofu jego autem na Akinie. Chłop nienawidzi aut,
Nie chce rozwozić tego całego tofu,
uczy się driftu, przez to, że rozwozi to tofu, no i zaczyna się ścigać, każdy się cieszy i staje się samochodowym sigmą. Ale wiem, wiem, chciałbyś usłyszeć więcej, a więc Takumi jest licealistą i wygląda jak przeciętny ziomek, ale w środku
to lodowaty sigma. Na początku ma wszystkich daleko gdzieś,
nie jara się furami, nie chce być kozakiem, tylko se robi dostawy tofu dla ojca w AE86. Ale pomimo tego,
jak wsiada za kółko, to niszczy każdego śmiganta.
Jeszcze cię nie zachęciłem? Spoko, to oglądasz na własną odpowiedzialność,
bo potem będziesz miał ochotę, no tam poprosić starego o furę i latać bokiem, chociaż pewnie rozwalisz ten jego kozacki samochód, który tak strasznie kocha.
Wyścigi w Initial D to rzecz, która oczywiście większość chodzi najbardziej. I nic dziwnego, bo to sztuka driftu na japońskich przełęczach. Pierwszy sezon ogólnie to ściganie na Akinie,
gdzie kolesie ścigają się na serpentynach, a każdy zakręt to walka o honor.
Nikt nie wie, że Takumi dostarcza tofu. Kumpel Takumiego, on się nazywa Itsuki, albo się tu mówi Itsuki, nie wiem.
Jara się furami, cały czas gada na starcie, jak kozackie jest AE86. Tymczasem Takumi, który ma totalnie wyłożonego Fletsona, jeździ właśnie takim autem swojego starego i to na dodatek dopieszczonym tak, że ślinka cieknie.
Takumi jedzie razem z Itskim i Iketanim, to ich kumpel ze stacji benzynowej, na której pracują. Tak swoją drogą, to szefem jest tam kumpel Bunty, czyli ojca Takumiego. No i ten Iketani jest liderem Akina Speed Stars. Tam się dzieje coś niespodziewanego, jak oni tam jadą, bo Akagi Red Suns, czyli inna grupa, która uważana jest za najszybszych w Gunmie, wyzywa Speed Stars na pojedynek. Oni chcą podbić wszystkie miejsca.
Chłopaki mają obsrane majty i stresują się, że przegrają.
Chwilę później dzieje się coś niespodziewanego. W nocy, kiedy Takumi musi zawieźć tofu, napotyka się on na Keisuke Takashiego, czyli brata lidera Red Suns, no drugi najszybszy w tej grupie.
No i niszczy go z łatwością, najprawdopodobniej nie wiedząc nawet, że ten traktuje to jako wyścig. Keisuke nie wie, co się właśnie stało.
Jest przerażony i okrzykuje AE86 duchem z Akiny. Swoją drogą ten Keisuke Takashi, ten koleś ma Mazda RX-7.
A Takumi wiadomo, starego gruchota i tak go rozwala.
To nie jest tylko animacja, to jest adrenalina w żyłach. Każdy facet, który jara się furami, będzie srał po gaciach spod jary. Nawet jak nie jarasz się furami, to zaczniesz jarać się furami i będziesz srał w majty. Tak to się zaczyna. Więc rzecz, która rozwala ryj w Initial D, to właśnie nic innego jak wyścigi. Kamera pokazuje, jak opony piszczą, jak Takumi sunie bokiem w swojej Toyocie AE86,
a w tle lecą kozackie eurobity,
których po pooglądaniu tego anime będziesz słuchał na pętli jak psychol. Jak już wiesz o wyścigach, no to wyścigi wiążą się z autami, tak? A fury w Initial D to nie są randomowe bryki, tylko legendy JDM-u. Główna gwiazda, jak już powiedziałem, to Toyota AE86, czyli Trueno Takumiego, a w sumie jego starego Bunty. Na pierwszy rzut oka to złom z lat 80.
W poprzedniej wersji tutaj był P-word, ale niestety muszę teraz wam powiedzieć o tym, że YouTube nie lubi przekleństw, więc je wszystkie w tym momencie wycinam, aby uchronić was od tego strasznego zła, jakie was czeka. Więc to, co chciałem powiedzieć, to to, że tak pomyślą tylko bardzo smutni ludzie, bardzo smutni ludzie. Ale pod maską ma duszę totalnego zniszczenia.
Lekka, zwinna, idealna do driftu. Anime pokazuje, jak Takumi wyciska z niej wszystko, a ty zaczynasz googlować, ile kosztuje to AE86 na OLX-ie czy innych stronach. Inne maszyny? Tak jak mówiłem, Mazda RX-7 Keisuke'ego, czy jak on się tam nazywa, Nissan Skyline GTR, Mitsubishi Lancer Evo. Każda fura ma charakter, a anime pokazuje ich detale jak prawdziwy petrolhead. Jest scena, gdzie Takumi testuje AE86 na zjeździe z Akina. Silnik wyje, a ty czujesz, że to nie jest tylko auto, tylko przedłużenie jego jaj. Wspominałem o Buncie, czyli o ojcu Takumiego.
To totalna legenda.
Gość wygląda jak zapity mechanik, chociaż ma aurę Sigmy, pali szlugi i pije sakę. To dawny król driftu. To on właśnie zmusza Takumiego do jeżdżenia AE86, każąc mu wozić tofu na Akino o 4 rano. Takumi nienawidzi tego gówna, dla niego to robota, nie pasja, ale Bunta, ten chytry skur wie, co robi. Uczy go driftu, nie mówiąc mu o tym, że uczy go driftu. Na przykład każe balansować mu kubkiem wody w aucie, żeby go nie wylał, no nie? Bunta tuninguje Toyotę po cichu, a w pierwszym sezonie widzisz, jak Takumi zaczyna łapać, że to nie jest tylko gruchot, ale bestia. Nawiązuje z tym autem pewną relację. No, jeżeli chodzi o Buntę, to nie jest to ojciec roku, ale bez niego nie byłoby króla z Akiny. To ciężka kwestia, bo ja bym się cieszył, gdybym miał takiego starego. On na pewno też się cieszy. Ważną kwestią w Initial D to jest kwestia miłosna, co też poznajemy taką cipę w pierwszym odcinku. No ewidentnie chłopak jest zakochany, ich relacja będzie się rozwijać, ale to musisz obejrzeć. Ale miłość kwitnie na dwa fronty. Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu, jeżeli chodzi o to anime, bo miłość Takumiego rozwija się również do AE86. Na starcie Takumi, jak mówiłem, nienawidzi jeżdżenia. Dla niego to auto to kupa złomu, a dostawy tofu to kara od Bunty. Ale anime pokazuje, jak powoli zakochuje się w tym aucie. Każda nocna jazda na Akinę uczy go driftu, nieświadomie opanowuje zakręty lepiej niż prosi. W pierwszym sezonie jest moment, gdzie Takumi czuje flow. Auto staje się jego kumplem, a drift to nie robota, tylko zajawka. Scena z wyścigu na przykład z tym Keisuke pokazuje, że Takumi nie tylko jeździ, ale żyje tym. To jest piękne, z frajera, co ma wszystko w dupie, staje się gościem, który czuje auto jak własną rękę. Człowieku, dlatego musisz obejrzeć to,
Mega super anime.
bo to nie jest jakieś anime z laserami, magicznymi mocami, tylko to jest realistyczne gówno. Pokazuje drift jako prawdziwy sport. Takumi używa technik typu inertia drift albo braking drift, a anime tłumaczy, jak to działa bez jakiegoś cringe'owego Jest moment, gdzie Takumi ogarnia gutter run, wjeżdża kołami w rynnę na zakręcie, żeby utrzymać prędkość.
Gadania.
To nie jest bullshit. To jest prawdziwa technika. Twórcy konsultowali się z drifterami jak Keiichi Tsuchiya, czy jak on się tam nazywa, więc każdy petrolhead czuje szacun. Jeśli jarasz się Top Gearem albo JDM-em, to Initial D to twój raj. Zero ściemy, tylko skill i mechanika. No i ustaliliśmy już, że Takumi to Sigma, ale jego rywale w pierwszym sezonie to nie są jakieś randomowe leszcze, bo na przykład ten Keisuke z Red Suns, no to jest arogancki skur...
Gamoń.
Mazda RX-7, no on myśli, że jest królem, dopóki Takumi nie rozjebał mu ego. Dopiero później możesz go polubić jakkolwiek, bo to musisz obejrzeć, nie mogę ci powiedzieć. Jest jeszcze taki Takeshi Nakazato, śmiech z Night Kids, to kolejny kozak. Jego Skyline GTR to bestia.
A on sam jest typem ziomka, co nie odpuszcza. No i wszyscy w ogóle Takumiemu rzucają wyzwania, więc każdy wyścig to nie jest tylko drift, chociaż to cię pewnie najbardziej obchodzi. No ale jest to również wojna charakterów. Rywale mają jaja i ich fury to mokry sen każdego fanatyka tego gówna. <clears throat> Nawet jak nie jesteś fanatykiem, to zostaniesz i będziesz chciał każdy ten samochód. Anime buduje hype, bo każdy chce zobaczyć po prostu, jak Takumi ich rozdala, mimo że jeździ autem do rozwożenia tofu. Chociaż to nie jest żadna obelga, bo to auto jest cudowne. Serio, bez spoilerów nie da się wam więcej powiedzieć o tym anime nic więcej, tak żeby nie powiedzieć wam jakichś najfajniejszych, ciekawych faktów. No ale musicie wiedzieć, że to nie jest anime dla mięczaków, co płaczą nad Tokyo Revengers. To jest dla facetów, którzy mają benzynę we krwi po prostu. Wyścigi, które pompują ci adrenalinę. Te fury będą śnić ci się po nocach. Ziomek, który z frajera staje się królem, nie becząc po drodze. Jedynie w emocjonalnych momentach. I to jest prawdziwe, naturalne, a nie ziomek, który płacze na środku ulicy. Do tego te piosenki, człowiek kumple i jeszcze Bunta, który uczy, że życie to nie bajka. Już masz pewnie w tle odpaloną pobieranie Forza Horizon 4 albo 5 i będziesz szukał, czy jest gdzieś tam Trueno AE86, ale o, niedostępne, ja idę się za... Jak zdobyć Trueno AE86 w Forza Horizon 4 albo 5? O, jest jakiś sposób. No dobra, idę grindować. Powodzenia, stary, naprawdę. Albo już trzymasz kluczyki od swojego samochodu, wychodzisz z domu ze szmateczką, tak, zajebisty samochód kocham, wsiadasz, będziesz piłował go do 50 na godzinę na ulicy w swoim mieście albo na wsi, bo nie możesz jechać szybciej. Nie, spoko, stary, ja rozumiem wszystko, prawda. A jak nie chcesz oglądać Initial D, to się
To zmień zdanie, człowieku, idź obejrzyj to super anime, bo ono jest naprawdę najlepsze.
W sumie to chuj ci.
Chciałem powiedzieć, że po prostu pójdę sam pooglądać sobie kolejny raz to super anime.
Pamiętajcie, w życiu każdego faceta nadchodzi wybór, czy chcesz iść obejrzeć k***a Tokyo Revengers i płakać przy tym, czy Initial D. Naprawdę.